Cześć moi drodzy, zawsze jak przychodzi nowe, to oczekujecie ode mnie, że pokażę Wam różnicę nowe, stare. Czy poprzednia wersja, nowa wersja. I tak jest teraz, jestem z marką Muuvo. Mam przy sobie Muuvo Quick 3 i Muuvo Quick 4. Czymżeż różnią się te edycje? Bo na pierwszy rzut oka właściwie z daleka możecie nie zauważyć różnic. Faktem jest, że te różnice są drobne i właśnie dzisiaj w tym odcinku Wam je przedstawię. Pierwsza rzecz, od razu możemy zauważyć różnicę poziomów tutaj położenia torby. A to dlatego, że do nowej wersji został dodany ten dodatkowy tutaj, ten przedłużenie, więc właściwie możecie go używać lub nie. Możecie też zapiąć tutaj wyżej tą torbę. Więc to jest taki drobny szczegół. Jeszcze sobie obejrzałam te torby, czy coś się tutaj zmieniło i to jest nasza nowa torba 4.0 w stosunku do 3.0. Właściwie nie ma zmiany. Jest to ten sam kształt, ten sam design. Pokrywy gondoli właściwie pozostały te same, czyli z tym podniesieniem tutaj do góry, zapinane z boków, ale zmienił się design. Tutaj na nowej wersji pojawiły się takie przeszycia. I tak samo zerkając tutaj w dół możemy zauważyć różnicę przy wentylacjach, ale jest to też różnica po prostu szycia. Tutaj mamy skosy, tutaj mamy prosto. I tak samo z drugiej strony gondoli, gdzie mamy wentylację na dole, mamy prosto, mamy skos. Więc tutaj odrobina tylko zmiany, gondole pozostały identyczne w środku rozmiarowo. I oczywiście wyposażenie dalej tutaj jest dostępne w cenie. I to są śpiwory. Obejrzałam sobie też te śpiwory, które wykorzystamy do spacerówki i te śpiwory w obydwu wersjach pozostały niezmienione, czyli macie tutaj to wyposażenie dodane w cenie jak zawsze. Oczywiście zajrzałam do środka, bo pojawiły się u mnie pewne wątpliwości, ponieważ gondola 4.0 wyglądała mi na nieco większą. I faktycznie tutaj na szerokości w nowej gondoli pojawił się ten dodatkowy centymetr na materacu, więc można powiedzieć, że nowa gondola jest szersza. Ale zwrócę uwagę na to, co widać na wierzchu również, czyli zmienił się system zapięcia gondoli. Po prostu mamy inny system, inne zapięcia. Tutaj są te dodatkowe adaptery też. Wygląda to w ten sposób, tutaj ten adapter w poprzedniej wersji, a w nowej wersji w ten sposób, czyli widać mamy inne wejścia do gondoli.
Czas na porównanie spacerówek. Przyjrzyjmy się i z daleka może się wydawać, że to takie same spacerówki, ale w nich znajdziemy więcej różnic niż w gondoli. Przede wszystkim zaglądając tutaj do środka zobaczymy już poprzednia wersja, zwykła plastikowa klamra. W nowej wersji mamy już tą klamrę magnetyczną. Siedziska mają ten sam rozmiar. I tutaj mamy oczywiście też regulację podnóżków, regulację oparcia i ta regulacja jest w obydwu wersjach trzystopniowa, czyli leżąca, średnia i siedząca. Ale muszę zwrócić uwagę na to, co pojawiło się w nowej wersji z tyłu, czyli widzicie te drobne dziurki. Można powiedzieć, że troszeczkę wentylacji nam tutaj dodało. No i jeszcze oczywiście pojawiło się powiększenie spacerówki. Szybkie przekręcenie do przodu i to jest wersja maksymalnie wysunięta do góry. Widać, że zyskaliśmy prawie te, no powiedzmy około 5 cm wysokości, czyli 4.0 ma zdecydowanie większą spacerówkę. Wracając z powrotem na siedzisko, zwrócę uwagę tutaj adekwatny, tak jak na gondoli mamy te takie wytłoczenia. No i regulacja pasów góra-dół. Tutaj była regulacja taka manualna do przekładania, więc faktycznie idziemy tutaj już z duchem czasu, zmieniamy fajnie na plus. Sprawdziłam konstrukcyjnie kosze, nie znalazłam tutaj większych różnic, także dalej pozostały to fajnie składane spacerówki do 22 kg. I już szybkie złożenie wykonamy, składają się jedna i druga z siedziskiem oczywiście w dwie strony i poprzednia wersja po złożeniu. Tutaj widać, że one nie stoją, ale fajnie możemy sobie położyć i tutaj nową wersję złożymy dla porównania. Proszę bardzo, kółeczka na miejsce. Ta nowa wersja widać, że też tutaj nie będzie nam stała, ale po złożeniu tworzy właściwie identyczny rozmiar, więc dalej to są fajne, zgrabne spacerówki. Także na tyle porównania. Żegnam się z Wami i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Jeżeli macie jakieś własne spostrzeżenia, których ja nie wyłapałam tych różnic, to śmiało piszcie oczywiście pod filmem albo kontaktujcie się w mediach społecznościowych. Cześć Wam!